Siemanko wszystkim, Andrzej z tej strony, witam. Jak na razie jeszcze żyję. Długo nie byłem w lesie, bo mnie ta działka trochę tam pochłania mi za dużo czasu. Ale już jest dobrze. Dzisiaj jeszcze pewnie po poszukiwaniach polecę, bo będę musiał wykręcić w jednym ulu miód, bo jak patrzyłem tydzień temu, to było już naprawdę dużo. Ale to nie o tym. Jedziemy do lasu, ja i mój funfel, który siedzi z tyłu. On to już normalnie jajo niósł dzisiaj. Zobaczymy, co tam dzisiaj wyjdzie. Oby coś fajnego. Do pierwszego lecimy. Zacznę tu z tej strony, a później będę szedł tutaj do góry. I tam. Już tam kiedyś byłem, fajnie tam wychodziło. Sporo monet, jakieś yy, obrączki, miedziuszki. Pierścionek chyba tam znalazłem, ale pójdę jeszcze raz przeszukać. Ale zacznę tu od dołu. Lecimy. Pierwszy sygnał był ołów, ale teraz jest moneta. Ale co to takiego? To nie wiem. Podczyszczę, to zaraz pokażę. Kurde, ale to jest zajechane, o Jezus. Nie wiem, co to jest. Jakieś tu zaryski są, ale... No dobra, może później jeszcze na podsumowaniu wam pokażę coś. Się uda podczyścić bardziej. Lecimy dalej. Teren, jak widać, lekko nie będzie. Wszystko porosło, że ja pierdziulę. Powoli nie wiem, gdzie jestem. Ale dam sobie radę. Ja się w lesie umiem odnaleźć. Lecimy, szkoda czasu. sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć było. To wyszło. Zobaczymy, co to jest. O, jest moneta. Tamta to zajechana jest fest. Nie wiem, czy coś z tego będzie widać, ale tu. Wiem, wiem, nie do spodni. Nie do spodni, Andrzej. Dobra, to spróbuję podczyścić, bo może coś z tego będzie. No i to jest dwadzieścia groszy P R L. Chyba miedzionikiel, bo ciężkie. czterdziesty dziewiąty, jak się nie mylę. No lecimy. Jest monetka, ale to jest dziesięć groszy P R L też. Dzisiaj ma być kurde ciepło, już się robi gorąco, a jest dopiero godzina w pół do dziewiątej. Dobra, lecimy dalej.
Kurde, to chyba guzik nie był, to za ciężkie na guzik. Ale myślałem, że to guzik na początku, ale to na pewno nie jest guzik, to jest fest ciężkie, jak na taki kawałek. Macie jakiś pomysł, co to jest, to napiszcie w komentarzu, bo ja nie wiem. siedemdziesiąt dziewięć było. Fajny sygnał, nie wiem co to jest, bo nie widziałem. To będzie klapka od fajki. Ta. Klapeczka od fajeczki. Tym razem pięćdziesiąt fenoli wyszło. Ale stan kiepski. Ale nie ma się co dziwić. Zmiana planu. Będę się przemieszczał do innego lasu. Tu słabo wychodzi, kurde. Ale na pewno nie jestem tu pierwszy, który tu chodzi z wykrywaczem, więc liczyłem się z tym, że blisko miejscowości będzie przeszukane. Dobra, jadę jeszcze do in-, na inne miejsce. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Kolejny nóż, ten był na wierzchu, ale chyba jakiś strasznie miękki. Pewnie jakiś grzybiusz. Ja lubię takie miejsca jak te krzaczory i ja. I mój Deusik. No i pokrętełko od lampy. Jakieś ładne zdobienia są. Od lampy naftowej oczywiście. No, coś tu wychodzi. Nie ma tragedii. Mogłoby być lepiej, ale wpierw wykopałem to. W tej samej dziurce było to, a był to dzwonek. Tak to by powinno wyglądać, o. Coś koło tego. Widzicie? Szkoda, że niekompletny. Byłby świetny fant. No ale cóż.
No, tym razem dziesiątka wyszła, ale wam powiem, jest gorąco, a komary bezlitosne. Ktoś tam mówił w telewizji, że w tym roku jest komarów mało. Ja wiem, musiał się chyba gościu w głowę uderzyć, bo kopruchów jest okropnie dużo. No, dziesiątka. O. Piją krwiopijcy ile tylko wlizie. No, już koło ucha. Następny. O, dziesiąteczka, ale słabiutki stan. No, ale monetka. Dobra, starczy na dzisiaj, bo gorąco jest, kopruchy tak kurde haratają, że co ja tam znalazłem? Ten scyzoryk. A raczej to, co z niego zostało. Kluczyk. Z harmoniki ustnej. A to jest miedziucha. To do miedziuchy ja sobie tak zawsze segreguję do worków. Są dwa pociski ołowiane z czarnoprochowej broni. Klapka z fajeczki. Miedziuszka. To pokrętełko z lampy naftowej. Tu jakieś zdobienia są, ale ciężko. To nie wiem, co to jest. Na pewno nie był to guzik. Za ciężkie na guzik. Te pięćdziesiąt fenoli, ale patrzcie, jak się się z tyłu ładnie w kieszeni wyczyściło. Adolf. Adolfowa pięćdziesiątka aluminiowa. Tu jest co dwadzieścia groszy peryly. czterdziesty dziewiąty, bo ciężkie. Miedzionikiel. Tu. Tutaj to ja nie znam już to eta. Jakaś moneta, ale stan agonia. dziesięć fenoli. Też Adolf, czy kurde. A z tyłu ciężko coś zobaczyć. Tu dziesięć groszy peryly, też czterdziesty dziewiąty. Chyba ten najlepszy fant mój. Szkoda, że nie cały ten dzwonek, bo byłby świetny fant. O, widzicie, tak to, tak to było. Tak to było, ale się zmyło, no. Szkoda, bo byłby fajny fancior, kurde. Dobrze. Za dzisiaj dziękuję. Zapraszam na przyszłą sobotę, bo na pewno pojadę. Ale pojadę już o szóstej rano, bo jest tak gorąco, że ja pierdziela. Jest która? W pół do jedenastej? No, w pół do jedenastej. Masakra. To nic, trzymajcie się, do zobaczyska, cześć.